Mefedron na stoliku, karty, gilotyna, lusterko, czysty rytuał, kurwa. Ważę pół grama dokładnie, perfekcja, precyzja, laboratoryjna kultura.
Nos w górę, rurka gotowa, sekunda, energia eksploduje jak wulkan. Mati mefedroniarz, mefedron to paliwo, życie na full speed, no slow motion plan.
Mefedron w nosie, kurwa, energia w żyłach, serce bije jak maszyna, motor. Oczy szeroko, szczęka zacięta, mózg na overdrive, turbo booster. Każdy gram to rakieta, startujemy do kosmosu, Houston, mamy power. Crew przy stole, wszyscy w fazie, sesja trwa godzinami, vibe, energia, no downer. Lusterko, karta, rurka to święta trójca, rytuał powtarzany co godzinę. Mefedron to lifestyle, nie hobby, nie faza, to nasza codzienność, nie ma wina.
Wstałem rano, pierwsza myśl, mefedron, kawa może poczekać, priorytet jasny, kurwa. Ważę gram na wadze, dokładność farmaceutyczna, chemik, nie amator, kultura. Gilotyna przecina kryształy na puder, biały śnieg, idealny, konsystencja perfekcyjna. Lusterko czyste jak operating room, każda linia równa, estetyka metodyczna. Ciągnę nosem dwie sekundy i boom, energia jak prąd. Transformation instant, szczęka zaczyna grać jazz, oczy jak reflektory, mózg włącza tryb turbulent. Serce przyspiesza sześćdziesiąt do sto dwadzieścia, cardio without gym, gratis training, zero fatigue, zero doubt, pure confidence. Czuję się jak Iron Man za reactor landing. Mówię szybciej niż Eminem, myślę szybciej niż komputerowy joystick naturalny. Ludzie pytają, co z tobą, ja mówię witamin C, odpowiedź socially acceptable, formalny. Mefedron to multitool życiowy, party starter, work enhancer, social lubricant, full package. Gram w nosie co godzinę, zegar atomowy, regularne dawki, perfekta, no shortage, no. Czerwony jak Rudolf, ale energia jak Santa. Przez wszystkie domy misja globalna. Crew dzwoni, masz coś, zawsze mam backup. Emergency flight, a gotowość totalna.
Mefedron w nosie, kurwa, energia w żyłach, serce bije jak maszyna, motor. Oczy szeroko, szczęka zacięta, mózg na overdrive, turbo booster. Każdy gram to rakieta, startujemy do kosmosu, Houston, mamy power. Crew przy stole, wszyscy w fazie, sesja trwa godzinami, vibe, energia, no downer. Lusterko, karta, rurka to święta trójca, rytuał powtarzany co godzinę. Mefedron to lifestyle, nie hobby, nie faza, to nasza codzienność, rutyna, machina.
Hmm. Sesja z crustu jak laboratorium. Waga folii, karty, professional setup, kurwa. Każdy ciągnie swoją kolejkę, rym precyzyjny. Choreografia, synchronet, kultura. Rozmowy na full speed, skaczemy z tematu w temat. Wikipedia żywa, chaos kontrolowany. Niech ktoś gada o fizyce kwantowej, ktoś o konspiracji teorii. Mózgi rozpędzone, unconstrained. Szczęki grają symfonii, wszyscy żyją gumy jak livestock. Czeluści working overtime, nikt nie śpi, nikt nie siedzi, wszyscy w ruchu, energia kinetic, perpetual motion, prime time. O trzeciej rano ktoś mówi ostatnia kolejka, classic life, bo o piątej znowu linia. O szóstej słońce wstaje, my na platformie. Nocna, nocna dynia, backup zawsze ready, mam gram w portfelu jak emergency cash, always prepare, kurwa, znajomi dzwonią, możesz coś załatwić. Jestem jak delivery service, reliability, kultura, nos boli, przemienię dziurki, takty liberotti, sien jak goalkeeper, change side, serce jak drum bass, sto osiemdziesiąt B P M, natural techno, no chemical guides, ej. Running. Ludzie piją Red Bulla za energy, my mamy mefedron comparison, able pathetic. Trzy dni bez snu, rookie numbers, my robimy pięć endurance only, peak athletic. Każdy gram to investment fund, energy, vibe portfel i vibe balls and perfect. Kegli, mefedron w nosie, crew przy stole, muzyka loud, to jest życie komplet, correctly.
Lusterko schowane w kieszeni, zawsze ready, emergency kit, portable laboratorium. Mefedron to nie substancja, to velocity, to lifestyle, to codzienne kompendium. Nos w górę, rurka gotowa, energia infinite, crew wierny, vibe perpetual, kurwa. Mati mefedronia shining off, kolejna linia czeka, życie na full purpura. Święta trójca, lusterko, karta, rurka, rytuał never end, start mierna. Mefedron żyła, energia w duszy, to jest our way, lifestyle pattern.